Cześć, jestem Asia i witam bardzo serdecznie na Kryminalnym Polu. Tym razem opowiem o pewnej młodej dziewczynie, która wracając do domu padła ofiarą okrutnego człowieka. Zapraszam do wysłuchania sprawy z północnej części Polski, która wydarzyła się kilkadziesiąt lat temu. Pewnego majowego wieczoru młoda dziewczyna, Marzena D., wracała sama do domu. Mieszkała u rodziców na wsi. Była piękna pogoda, a droga była pusta, jak to zazwyczaj bywało po zapadnięciu zmroku. Jednak w pewnej chwili wyprzedził ją motocykl bez świateł. Motocyklista po ominięciu młodej kobiety nagle zatrzymał się i poczekał na nią. Kiedy dziewczyna chciała iść dalej, zastąpił jej drogę. Marzena bardzo się przestraszyła, znieruchomiała i czekała na ruch nieznajomego. Mężczyzna zażądał od niej pieniędzy, a kiedy okazało się, że Marzena nie miała ich przy sobie, nie zważając na jej prośby i błagania, nieznajomy zaciągnął dziewczynę do pobliskiego rowu. Nie miał dla niej żadnej litości. Bił ją, dopóki nie przestawała stawiać oporu. Potem stało się coś jeszcze gorszego. Napastnik zgwałcił ją. Przestraszoną, pobitą i wykorzystaną seksualnie dziewczynę zostawił w rowie na pastwę losu. Marzena znalazła w sobie siłę, wygrzebała się z rowu i ruszyła w stronę domu. Kiedy do niego dotarła, była już późna noc. Położyła się cichutko w swoim łóżku, wykorzystując fakt, że wszyscy już spali. Nazajutrz nie była w stanie wstać z łóżka. Wszystko ją bolało, a ponadto dręczyły ją okropne myśli. Domownikom wytłumaczyła, że bardzo boli ją głowa, dlatego najlepiej będzie, gdy zostanie w łóżku i odpocznie. Dodała, że upadła w lesie, bardzo się potłukła i pokaleczyła. Rzeczywistość wyglądała jednak zgoła inaczej. Dziewczyna była tak silnie pobita, że nie chciała pokazać się innym ludziom na oczy. Dopiero na trzeci dzień zwlokła się z łóżka i pojechała do pobliskiego Lidzbarku, miasta położonego w województwie warmińsko-mazurskim. Kiedy odwiedziła ją koleżanka, nie poznała jej, tak bardzo była opuchnięta. Marzena nie była skłonna do zwierzeń, a gdy znajoma zapytała o to, co się stało, odpowiedziała tylko, że ktoś ją napadł i pobił w lesie.
Później zdecydowała się odwiedzić lekarza rodzinnego. Lekarz przeprowadził obdukcję, opisując szereg obrażeń głowy, zasinień i otarć naskórka. Do ginekologa poszła następnego dnia. Stwierdził on, iż została zgwałcona i podał jej zastrzyki, które miały zapobiec ciąży. Nie zapobiegły jednak. Przez następne miesiące Marzena pozostawała w rodzinnej wsi, nie mówiąc nikomu o tym, co się wydarzyło tamtego feralnego dnia. Wstydziła się, bała się rodziców i tego, co ludzie powiedzą na wsi. Czuła się bardzo zagubiona i samotna w tym wszystkim. Sytuację pogarszał również fakt, że nie znała ona nazwiska swojego oprawcy. Gdy Marzena zrozumiała, że jest w ciąży, postanowiła ten fakt zataić za wszelką cenę. Nie chciała być w ciąży. Nie chciała tego dziecka, nie planowała go i nie wyobrażała sobie, co z nim pocznie. Tak bardzo się wstydziła, że nie udała się ponownie do lekarza. Postanowiła wyjechać z miejscowości, w której mieszkała i urodzić dziecko w innym mieście. Zanim jednak się to wydarzyło, doszło do niespodziewanego spotkania. Szła ulicą w Dobrym Mieście, położonym również w województwie warmińsko-mazurskim, gdy nagle zobaczyła na przeciwległym chodniku znajomą sylwetkę i twarz. Był to człowiek, jak później twierdziła, którego poznałaby zawsze w każdej sytuacji. Ta sama podłużna twarz, te same kręcone włosy. Poszła za nim w nadziei, że pozna jego nazwisko. Jedna z przypadkowo spotkanych kobiet znała go i podała dziewczynie jego dane. Mężczyzna nazywał się Bogusław T. Miał 28 lat i był z zawodu kierowcą ciągnika. Mieszkał nieopodal. Marzena zapamiętała te wszystkie dane, ale w tamtej chwili nie zamierzała z nich korzystać. Jakiś czas później, w jednym z pociągów jadących w stronę Olsztyna znaleziono niemowlę. Leżało na siedzeniu pustego przedziału i niezmiernie płakało. Rozpoczęto poszukiwania młodej dziewczyny, która wsiadła z dzieckiem na jednej z małych stacji. Jednak na próżno. Po dotarciu do Olsztyna maleństwo oddano pod opiekę milicji. Jeszcze tego samego dnia znalazło się ono w domu małego dziecka. W tym samym czasie trwały poszukiwania matki. Zauważono, że niemowlę miało na rączce opaskę jednego z powiatowych szpitali. Pomogło to w ustaleniu imienia i nazwiska matki, którą znaleziono po kilku tygodniach w jej rodzinnej wsi. Kobieta od razu przyznała się do porzucenia dziecka w pociągu. Twierdziła, że nie mogła przecież wrócić z nim do domu swoich rodziców. Nikt przecież nie wiedział o tym, że była w ciąży.
Chciała uniknąć wstydu, jaki ściągnęłaby w ten sposób na dom rodzinny i bała się, że stanie się pośmiewiskiem całej wsi. W końcu przyznała się, że jej ciąża była wynikiem gwałtu, o którym wcześniej nikomu nie wspominała ani słowem. Podała także przedstawicielom władzy nazwisko rzekomego sprawcy. Nazywał się Bogusław T. i mieszkał w Dobrym Mieście, w ówczesnym województwie olsztyńskim. Historia, którą opowiedziała dziewczyna, była niezwykła. Marzena podała milicji również bardzo istotne informacje, jakie udało jej się zapamiętać z tamtego wieczoru. Mianowicie, przechodząc szosą koło motocykla, zdołała zauważyć i zapamiętać jego numer rejestracyjny. Po upływie czasu nie była już pewna konkretnie tych danych, więc podała dwie opcje. 5887 lub 5788. Motocykl był stary, a jego marki niestety nie rozpoznała. Okazało się jednak, że te dane w zupełności wystarczyły. Bogusław T. został zatrzymany przez milicję niemal natychmiast po przesłuchaniu kobiety, lecz nie przyznawał się do niczego. Utrzymywał, że dziewczynę, którą pokazano mu na komisariacie, widzi na oczy po raz pierwszy w życiu. Twierdził ponadto, że ma alibi. Powoływał się na nazwiska przyjaciół, którzy mieli to alibi potwierdzić i którzy tamtego wieczoru nie odstępowali go ani na chwilę. Według zeznań mężczyzny w tamtych krytycznych dniach majowych, o których wspominała dziewczyna, nie było go nawet w tamtej miejscowości, w jakiej doszło do zdarzenia, o które jest podejrzewany. Jednakże jego sposób tłumaczenia się i niedokładne alibi były dla prokuratury nieprzekonujące. Dlatego prokurator wniósł przeciwko Bogusławowi T. akt oskarżenia. W czasie śledztwa okazało się także, iż Bogusław miał motocykl marki Sokół. Motocykle te były produkowane w latach 1934 do 1939 w Państwowych Zakładach Inżynierii w Warszawie. Rejestracja tego motocykla była niemalże taka sama, jaką podała dziewczyna. Po doprowadzeniu oskarżonego do sądu nic się nie zmieniło w jego zeznaniach. Mężczyzna nadal utrzymywał, że jest niewinny. Dodał także słowa, które wzbudziły niechęć u wielu obecnych, a brzmiały one następująco. Jestem niewinny. Trudno, abym odpowiadał za wszystkie zgwałcone dziewczyny. Przeciwko niemu przemawiały nie tylko zeznania Marzeny, lecz szereg innych faktów. Zeznaniom Marzeny sąd dał wiarę, ponieważ w sądzie znalazły się również inne dowody, które je potwierdzały. Na sali sądowej pojawiła się również druga dziewczyna, która zeznała, że niewiele brakowało i spotkałoby ją to samo co Marzenę. Uniknęła gwałtu, ponieważ była silniejsza i zdołała się obronić.
Oskarżony podarł na niej jednak płaszcz i mocno ją pobił. Te wydarzenia wyryły się mocno w jej pamięci, ponieważ miały miejsce na pewnej wycieczce motocyklowej, na którą lekkomyślnie dała się namówić. Natomiast decydujące dla rozstrzygnięcia sprawy okazały się ekspertyzy i orzeczenia lekarskie. Przypominam, że wydarzenia rozegrały się kilkadziesiąt lat temu i nauka, a także wszelkie badania laboratoryjne były na innym poziomie niż dzisiaj. Wówczas nie było wprawdzie sposobów, które pozwalały z całą pewnością wydać pozytywne orzeczenie, kto jest ojcem dziecka. Udawało się tylko w pewnych wypadkach określić, kto na pewno nie może być ojcem. Lecz istniały metody, które pozwalały stwierdzić większe lub mniejsze prawdopodobieństwo ojcostwa. Jeśli rezultaty takich badań pokrywały się w dodatku z innymi faktami, wówczas materiał dowodowy stawał się bardzo mocny. Pobrane próbki krwi od oskarżonego nie wykluczyły jego ojcostwa w stosunku do dziewczynki, którą, jak się później okazało, zabrali z domu dziecka i zaadoptowali inni ludzie. Ponadto jeszcze bardziej świadczyła przeciwko niemu ekspertyza antropologiczna przeprowadzona przez Zakład Antropologii Polskiej Akademii Nauk we Wrocławiu. Przed wydaniem ekspertyzy antropolodzy zbadali dokładnie dziecko, matkę i domniemanego ojca. Okazało się, iż u dziecka odkryto aż 14 cech ojca o zasadniczym znaczeniu. W ekspertyzie można było przeczytać takie stwierdzenie. Tak wielkie podobieństwo w wielu zespołach i układach między Bogusławem T. a dzieckiem świadczy o pokrewieństwie między nimi. Istnieje znikomo małe prawdopodobieństwo, aby mógł to być przypadek. Ojcostwo Bogusława T. w stosunku do dziecka graniczy z praktyczną pewnością. Bogusław T. wbrew wszelkim zebranym przeciwko niemu dowodom do końca wszystkiemu zaprzeczał. Ponadto zachowywał się na sali sądowej bezczelnie i histerycznie. Jednym razem składał aroganckie oświadczenia, a później zaczynał szlochać. Sąd po przeprowadzeniu wnikliwego przewodu i dokładnej ocenie materiału dowodowego uznał jego winę i skazał go na 2,5 roku więzienia. Jednak od tego wyroku została złożona rewizja przez obrońcę, jak i przez prokuratora. Prokurator domagał się podwyższenia wymiaru kary w stosunku do oskarżonego, uważając, iż jest ona niewspółmiernie niska w odniesieniu do szkodliwości czynu i krzywdy, jakie wyrządził on młodej dziewczynie. Obrońca natomiast domagał się uniewinnienia swojego klienta. Sąd Wojewódzki w Olsztynie zgodził się z prokuratorem i wymierzył oskarżonemu karę wyższą niż poprzednio. Bogusław T. został skazany na 4 lata więzienia.
Pewnie zastanawiacie się, czy dziewczynie również postawiono jakieś zarzuty i poniosła konsekwencje za porzucenie dziecka w pociągu. Niestety, tego nie wiadomo. Dziękuję bardzo za obecność i aktywność na kanale. Proszę, zostaw komentarz, jeśli tylko masz na to ochotę i napisz swoje odczucia i przemyślenia po wysłuchaniu tej historii. Do usłyszenia niebawem. Życzę dużo zdrowia i ostrożności. Pozdrawiam ciepło. Cześć!